Nie mamy czasu. Nagrywam to w ukryciu, nie mogę już nikomu, nikomu dosłownie ufać. Wszystkie, wszystkie moje wiadomości, notatki, to co nagra, nagra, nagrałem dla niego. Musisz to, musisz to rozrzucić. Po wszystkich, po moim, po wszystkich miejscach, starych bazach, mieszkaniach, laboratoriach, gdziekolwiek byłem. Ukryj je. Po kawałku. Nie zostawiaj śladu. Nie łącz tego w całość. Niech to będzie, niech to będzie jak puzzle. Dla niego. Tylko dla niego. Kiedy, kiedy on dorośnie. Nikt inny nie może o tym wiedzieć. Nikomu nie pokazuj, nikomu nie ufaj.
Cholera! DWAYNE!
Bo oni zbliżają się, Klaus już wie, on czuje.
Dawaj!
A co gorsze, jest jeszcze ktoś tutaj w środku. Szpieg, kret, udaje przyjaciela. Ale chcę tylko wiedzy. Chcę furii. Chcę być mną. Nie pozwolę. Nie pozwolę im tego wziąć. To jest jedyna szansa, jedyna. Przekaż mu to, gdy przyjdzie czas. Gdy będzie gotowy. Nie wcześniej. I pamiętaj, że jak zawiedziesz, wszyscy zginiemy. Wszyscy! I pamiętaj, że jak zawiedziesz, wszyscy zginiemy. Wszyscy! Jest jeszcze ktoś tutaj w środku. Szpieg, kret, udaje przyjaciela. Ale chcę tylko wiedzy. Chcę furii. Chcę być mną.